No hej, dawno nie było vloga, bo w zasadzie to my stwierdziliśmy, że w tym roku totalnie odpuszczamy te wszystkie świąteczne filmiki. No bo jakby wiemy, że będziemy jechać do Polski na święta, więc to nie ma totalnie sensu, żeby tutaj przygotowywać dom na święta, skoro nas tu nie będzie po prostu. Za kilka dni już jedziemy do Polski i no, w sumie przygotowujemy się bardziej do wyjazdu niż do świąt. Ja dzisiaj byłam kupić papier do pakowania i będę pakować prezenty. Przyszły też wczoraj przyszły nasze pierścionki, ale że nas nie było w domu, to po prostu listonosz zostawił awizo i odebrałam te pierścionki dzisiaj, tak więc na pewno Wam je dzisiaj pokażę. No i to, co chciałam dokończyć swoją myśl o vlogmasie, no to my po prostu nie robimy vlogmasu, bo wiemy, że na YouTubie w grudniu tych filmików jest tyle i totalnie rozumiemy ludzi, którzy oglądają vlogmasy ze względu na to, że jest to taki świąteczny klimat i ludzie chcą go czuć. Ale przez to też wiemy, że po prostu nasz wysiłek tutaj nie ma sensu, no bo jakby u nas nie ma tego bardzo świątecznego klimatu. I no, nie wiem, czy wiecie generalnie, ale vlogmas jest robiony w grudniu. Ze względu na to, że po prostu w grudniu jest najwięcej pieniędzy z YouTube'a i wszyscy YouTuberzy robią codziennie filmiki i na tym zgarniają kupę siana. Ale nikt się nigdy chyba nie zastanawiał, czemu na przykład na Wielkanoc nie ma czegoś takiego, że cały miesiąc ludzie się przygotowują. Bo wtedy budżet jest mały na YouTubie. Dlatego. Tak więc no my postanowiliśmy to po prostu odpuścić, jakby nie mamy totalnie spiny o pieniądze, bo nie i tyle. I dla nas z dwójką dzieci, gdzie pracujemy na cały etat, pełny etat, nie jest to możliwe, żeby codziennie nagrywać filmiki i robić je w świątecznym klimacie, bo my po prostu jesteśmy w ciągłym biegu i no tutaj po prostu nie ma na to szans. No, ale witam się z Wami, mamy tutaj świąteczne lampki. Gigi i Enzo tam chyba sobie wyklejają naklejki z Psiego Patrolu. O rany, co tu się stało? No, to jest nasz świąteczny klimat. <laughs> Psi Patrol?
I pato.
Patrol!
Eso to,
Kogo tu masz? To jest Zuma.
to zuma.
Zuma, no.
To nie tu.
Zoe tam śpi. Oj, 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 budzi się.
To nie.
Ej! A co tam jest w środku?
Nu se mai lipește, tati, vezi? Nu se mai lipește dacă o desfaci.
No, nie będzie się więcej kleiło.
Nu se mai lipește.
No, ale mimo wszystko, że u nas nie ma klimatu świąt, to postanowiliśmy dzisiaj zrobić pierniczki. Tylko kwestia jest taka, że mi się nie chce robić od zera. Mimo że ja bardzo dużo rzeczy robię, tak wiecie, od zera. No to tutaj poszłam na łatwiznę i kupiłam takie z doktora Oetkera i będziemy je robić. Tylko nie mam żadnych pisaków, żeby je tak ładnie udekorować, więc po prostu będziemy łyżeczką nakładać lukier. Ale Bez spiny. Ja powiem Wam, że w ostatnim czasie tak bardzo zrozumiałam, że taka gorączka świąteczna tak bardzo nie ma sensu i że ona jest wręcz szkodliwa, bo koniec końców przychodzą te święta i wszyscy są nerwowi i tak dalej, a my po prostu to bierzemy tak totalnie z relaksem i nie denerwujemy się tym, jak będzie. Jedziemy do Polski, planujemy tylko miło spędzić czas i tyle. <laughs> No już, Niunia, już. Smaczek ci spadł, czy wyrzuciłaś? Ti, ti, ti. Di, di, di. Obrażalska. No i Zoë też generalnie ząbkuje, więc mamy bardzo, bardzo ciężkie dni i noce. I znowu była chora w tym tygodniu przez ząbkowanie, obniżona odporność. No, ale mamy bardzo ciężkie dni i jesteśmy tak turbo zmęczeni, więc nagrywanie tutaj jeszcze vlogmasu do tego, no thanks. <laughs> Ja jestem tak padnięta, dzisiaj rano włączyłam Enzo Psi Patrol i zasnęłam na kanapie, bo po prostu jestem wykończona. Codziennie w tym tygodniu spałam 5 godzin i to nie był ciągły sen. To totalnie nie był ciągły sen, to był z przerwami, jakieś krzyki i tak dalej.
Odată se lipește bine, după aia dacă
Tak więc nie jest to łatwy <laughs> miesiąc dla nas. Ale no mimo wszystko staramy się po prostu zrelaksować i jakby zadbać o siebie. Pierścionki, które kupiliśmy, kosztowały 468 euro. I tak jak Wam mówiłam w poprzednim filmiku, to jest 8-karatowe złoto. Mamy tutaj nawet certyfikat, że to jest 8-karatowe złoto i tu no, są dwa pierścionki wypisane. I no tak się prezentują. W środku jest grawer Wiktoria i Gigi, w sensie Gigi ma napisane Wiktoria, a ja mam napisane Gigi. I patrzcie w ogóle, jak one odbijają światło tutaj z boku. No coś pięknego. Strasznie nam się spodobały te pierścionki, jakby nie widzieliśmy sensu nawet patrzeć na inne, chociaż spojrzeliśmy, ale nie widzieliśmy w tym sensu, bo te nam już jakiś rok temu wpadły w oko i totalnie nam się nie zmieniło. Są tak oryginalne, nie widziałam, żeby ktokolwiek takie miał, nigdy. I to jest w nich super. No i co, teraz musimy załatwiać wszystkie formalności, ale najpierw jedziemy do Polski, bo potrzebuję mój akt urodzenia. I Gigi chce Wam pokazać, jak wygląda na ręce. Gigi nie jest przyzwyczajony, ale moim zdaniem wygląda super. Jest to naprawdę coś oryginalnego. I never see somebody wearing something like this.
It's cheap, but it's really beautiful.
No.
Really.
Tanie, ale bardzo ładne. Nam się bardzo spodobały. Wam nie muszą. <laughs> Pocztą dziecięcą, czyli w plecaku Enzo ze szkoły dotarła do mnie wiadomość, że każdy rodzic musi przynieść jeden prezent do 3 euro dla jednego dziecka i tam później będzie jakieś losowanie tych prezentów na święta.
Ale że w Action nic nie znalazłam za 3 euro, to kupiłam za 4. Mam nadzieję, że nikt się nie domyśli. To jest jakieś tam kredki, pisaki i chyba świecówki, coś takiego. Dwie kolorowanki, jakaś taka przypinka, nie wiem, jak to się nazywa, taka klamerka i dwie gumki do mazania. I będę to teraz pakować. Kupiłam dzisiaj taki papier. Już sobie sprawdziłam na Pinterestie, będę pakować tak ładnie. Ja lubię pakować. Gigi mówi, Boże, ty się za bardzo stresujesz takimi rzeczami. Ja mówię, ja się nie stresuję, po prostu lubię ładnie zapakować prezent, dlatego będę teraz tak pakować. I jestem ciekawa, jak mi to wyjdzie, bo nigdy nie pakowałam heksagonu. Pakujemy?
Klejemy.
Nie, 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 nie naklejaj. Nie, nie, nie.
Tak.
Nie, brzydko. A my lubimy ładnie.
Szkoda.
Enzo lubi ładnie?
Tak niedobrze.
Ale zobaczysz, zaraz będzie dobrze. Będzie tak.
Może silniczki.
Zaraz znajdziemy, ok?
Tak.
Ładnie? Podoba Ci się? Gigi mówi, że jedzie po chleb, a ja mówię, weźmiesz Enzo, proszę, bo już dzisiaj jest too much. I no, pojechali razem, a ja w tym czasie przygotuję to ciasto, bo to jest tak naprawdę tylko trzeba masło, proszek i jajko razem zmiksować. I włożę już do zamrażarki, bo to musi tam być 15 minut. I nastawię już piekarnik i będziemy robić pierniczki. Chcę to zrobić bez Enzo, bo on zawsze chce surowe jajko i tak dalej, a jak mu się nie pozwoli, to jest rozpacz, tak więc wolę to zrobić, jak on o tym nie wie i będzie dużo łatwiej. Jestem w ogóle ciekawa, jak tutaj składniki, bo nie za bardzo chyba patrzyłam, tak jak zawsze na to patrzę, ale nie widzę.
O, tu jest. Mąka pszenna, cukier, skrobia pszenna, mieszanka przypraw, kakao o obniżonej zawartości tłuszczu, naturalny aromat miodu, ekstrakt kawy zbożowej, substancje spulchniające, difosforany i węglany sodu, cukier karmelizowany, aromaty, cynamon mielony, sól, olej rzepakowy. Możliwa obecność mleka. Nie jest najgorzej generalnie, no nie ma żadnych E ani tak dalej, więc nie jest źle. Nie czuję się z tym aż tak źle, że robię z paczki. Jestem ciekawa tylko, czy będą dobre. Mam nadzieję. A w ogóle całkiem spoko mi wyszedł ten heksagon. Sześciokąt. Gdzie ja to? A Enzo to gdzieś schował, tak więc wam nie pokażę. Nie wiem, gdzie on to schował. No, tak więc będę sobie tego też szukać. Ale jeszcze muszę spakować dwa prezenty i trochę tam poprzygotowywać te rzeczy do Polski, bo nie chcę brać wszystkich śmieci ze sobą. Wolałabym tutaj jak najwięcej zostawić, bo też musimy wziąć wózek, nasze walizki i później będziemy jechać z wypakowanym autem. Tak więc no, chcę się jednak dobrze przygotować, żeby później nie mieć niepotrzebnych rzeczy. Okej, włożyłam już ciasto do zamrażalnika. Zoe mi tutaj płacze, więc idę jej dać smoczek i idę pakować prezent dla mojego taty, póki Enzo tego nie widzi, bo... A, i jeszcze jeden prezent muszę spakować, bo nie chcę, żeby Enzo to widział, bo on mi za bardzo przeszkadza. A tak to sama sobie to szybciej zrobię, nie? A ty co, dziołcha? Zobaczcie, ona w ogóle nie jest w złym humorze. Ona ma dobry humor, ale krzyczy, żeby mama przyszła. Wyrzuca smocka też. Tak, tak, maluszku. A, kiedy ty tak urosłaś, co? Kiedy ty tak urosłaś? Chcesz smoczka? Nie, nie dam. Chcesz? A teraz ty nie chcesz. Chcesz? Nie. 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 Co to za krzyczałka z ciebie dzisiaj, co? Krzyczałka, krzyczałka. Cały czas tylko krzyczę i krzyczę. I krzyczę, i krzyczę, i krzyczę, i krzyczę. <laughs> A kuku. <laughs> Przygotowałam sobie tutaj rzeczy, żeby je zapakować i będę to robić z Zojką, bo Zojka za bardzo krzyczy i po prostu nie jestem w stanie. <laughs> Nie jestem w stanie odejść z jej pola widzenia, bo zaraz jest re, re, re. No jak robisz? Re. Re. <laughs> No właśnie, ale jest też trochę gorzej. Teraz to jest wersja light. A i nie pokażę Wam, jak pakuję, pokażę Wam efekt końcowy, ze względu na to, że to jest prezent dla mojego taty, który ogląda moje vlogi i on nie może wiedzieć, bo Wy to widzicie przed świętami, co on dostanie. Więc to jest tajemnica, dlatego Wam dopiero pokażę, jak będzie zapakowany.
A co to za prezent?
Dla dziadka.
Dziadka?
Mama pakuje dla świętego Mikołaja, bo święty Mikołaj mnie poprosił o pomoc.
Ale ma inne.
To jest efekt końcowy. Tutaj zdradzę Wam mały tajemnik, że tutaj napisałam już dziadzia Sławek, ale sobie przypomniałam, że mam takie ładne etykietki, więc tutaj tak ładnie zrobiłam, a tutaj poprosiłam Enzo, żeby wybrał naklejkę dla dziadka. <laughs> Tak więc to jest cała tajemnica i no widać, że trochę się z tym męczyłam, ale koniec końców myślę, że bardzo ładnie wyszło. Gigi wszedł i mówi, wow, skąd się tak nauczyłeś? Ja mówię, z Pinteresta. <laughs> Enzo mi teraz przyniósł ten prezent, więc nie musiałam szukać, żeby Wam pokazać i tak właśnie go spakowałam. Myślę, że ładnie mi to wyszło.
Ma auto.
Jak na pierwszy raz taki sześciokąt. Co chcesz?
Proszę tutaj.
Co? Tamto? Co chcesz? Kulki? Idziemy ciastka robić, pierniczki.
Kurki.
Nie idziemy pierniki robić.
Auto.
Ile zabawy z tobą. Chciałam z tobą pierniki robić.
Tak, auto.
Chcesz kulkami się bawić teraz? Okej. Enzo, jak mówi mama?
Po polsku.
Brawo! <laughs>
Maria,
Aanwezig geweest, terwijl die heel goed ontvangen waren. Nou, nu hield hij dus ook zijn fingers crossed.
Portugalia.
En wat gebeurde er? Tchaikovsky zag een geroerd publiek.
Okej.
Witam się z Wami kolejnego dnia. Wczoraj już nic nie nagrywaliśmy, bo jak Enzo poszedł spać, skończyłam pomagać świętemu Mikołajowi pakować prezenty i później robiliśmy pierniczki. Problem jest taki z tymi pierniczkami, że no nie mamy tych pisaków ani nic, żeby je udekorować, dlatego dzisiaj pojedziemy kupić takie pisaki, jeszcze tam zrobić małe zakupy na drogę, jak będziemy jechać do Polski. W sensie dla dzieci, jakieś tam, nie wiem, dla Zoe słoiczek, jakieś tubki, chrupki, jakieś takie przekąski. I teraz przyjechaliśmy na salę zabaw, coś w tym stylu, na kulki po prostu przyjechaliśmy. I idziemy. Enzo już nam tutaj wariuje. Jest taki podekscytowany, całą drogę mu się buzia nie zamykała, bo po prostu ekscytacja nie mogła zostać w środku w tym małym ciałku. Zoe też już nie śpi, się tam czymś bawi, bo strasznie krzyczała. Więc jej znalazłam zabawkę. No i idziemy na plac zabaw. Plac zabaw, salę zabaw.
Powiem wam, że dawno tu nie byliśmy, a wiem, że Enzo uwielbia to miejsce, ale teraz na przykład jak jest zima, to też no w sumie nie ma co innego robić, na jakiś plac zabaw na dworze iść, bo zawsze jest mokro, dlatego zazwyczaj wtedy jak jest już zimno, no to wtedy tutaj przyjeżdżamy, a nie latem. Latem to fajnie spędzać czas na dworze. I no. I powiem wam, że jeszcze chciałam wam dzisiaj powiedzieć o tym, że ostatnio nam po głowie chodzi to, jak bardzo żałujemy, że sprzedaliśmy przyczepę, bo jakby no kolejne wakacje już tak naprawdę będą zaraz za rogiem, święta miną, Wielkanoc, zaraz będzie majówka i będą wakacje, będzie lato. I no będziemy chcieli gdzieś pojechać, pewnie do Rumunii znowu. I byśmy chcieli po prostu pojechać tak też znowu kempingowo. No ale że sprzedaliśmy przyczepkę, to musimy kombinować z czymś innym i jakby my uwielbiamy różne projekty, ale to szukanie jakiegoś kolejnego pojazdu i tak dalej, no może nie pojazdu, przyczepki, czegokolwiek, nie wiem, może kampera, może mi się udało Gigiego namówić na kampera. No to jest, znowu zajmuje czas i wiecie, zawsze jak się coś kupuje, później sprzedaje, no to mimo wszystko się te pieniądze traci. Tak więc... Jezu, kto się tam tak denerwuje? No to jest w sumie... Co wy robicie? Ej! Uspokój się, nie zabieraj jej zabawki. To jest nasz...
Auto, auto.
Na temat tego mamy największy żal w tym roku, że sprzedaliśmy tą przyczepkę. A ty, Enzo, masz dwie nogi, masz dwie ręce, zejdź i sobie podnieś, misiu. Okej? Okej, idziemy. Idziemy, Gigi, bo dzieci zwariują zaraz. Wróciliśmy już do domu, piekarnik się grzeje, bo będziemy dzisiaj robić pałeczki z kurczaka. No trochę czasu to niestety zajmie. Co jest? Zoe tylko krzyczy mama, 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 mama.
Mama.
Zoe? Zoe?
Oburzona, zobaczcie. <laughs> Hej, będziesz też jadła? Gigi obiera ziemniaki. No bo po prostu weszliśmy do domu i zaczęliśmy robić obiad, bo ja jestem na przykład głodna. Jest już godzina 18:19 i Enzo też jest głodny, jest śpiący, zobaczcie. Ogląda chwilkę bajkę. Włączamy mu ostatnio Blippiego po polsku, bo bardzo go to interesuje. Fajne jest... Zoe! Fajne jest to edukacyjne, pokazują bardzo dużo różnych rzeczy, więc myślę, że lepsze na pewno niż jakaś taka bajka animowana. Enzo ma czekoladkę. Enzo, ale musisz ją jeść, bo jak ci się rozpuści, to będzie masakra wszędzie. No i tyle w sumie. A, chciałam wam pokazać, zobaczcie, tym razem... A, wyjdę na dwór może. Bo ostatnio wam mówiłam, że tylko jedna osoba ma choinkę i światełka i to jest właśnie tamta osoba.
And it's just 6 o'clock, eh?
Jest dopiero 6 i jest tak ciemno. O, my to tak widzimy. Jest naprawdę ciemnica i tylko tam są światła. Tak więc no, nie fajnie w sumie, powinno być bardziej tak świątecznie, ale ja się nie wypowiadam, bo my w sumie też nie mamy za bardzo świątecznie. Co jest, Niunia? Tak jak mówiłam, pojechaliśmy do Jumbo i kupiłam taki, można powiedzieć, lukier, glazurę. Tutaj mam takie czekoladowo-karmelowe pisaki, a tutaj mam kolorowe. I będziemy dekorować. Nie wiem, czy teraz jak będziemy czekać na te pałki z kurczaka, czy jak już zjemy. Fajnie by było, gdybyśmy to zrobili w międzyczasie, bo no szkoda czasu, jest już późno, Enzo jutro do szkoły i on zazwyczaj teraz tak chodzi o 19:30 spać, a jest 18:25 i widzicie, w jakim on jest stanie dzisiaj się wybiegał. A w ogóle spotkaliśmy Polaka i Enzo się bawił z jego córką i oni nam przynieśli skarpetki, te takie, można powiedzieć, do parku trampolinowego i mówią, że one nie są dziewczęce i czy chcemy.
The girl was really sweet.
Dziewczynka była bardzo słodka i w ogóle tak bardzo w zachowaniu jej zauważyłam Enzo, bo w ogóle <laughs> się nie słuchała, rzucała w ludzi, ale była bardzo słodka i była taka bardzo otwarta, fajna dziewczynka. No, ale oddali nam skarpetki i Enzo od razu je tam ubrał i chodził w dwóch parach skarpetek i teraz cały czas w nich siedzi, bo wolał ubrać tamte niż te, co miał świąteczne. No. No i w sumie tyle. <laughs>
Nu you put that Christmas, huh? Nu you put
Mama.
Wow!
On zrobił tak.
Skończyliśmy całą produkcję i tak się prezentują nasze pierniczki. Te najładniejsze to są moje, czyli ten, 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 <laughs> ten, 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 ten.
Oh. The most beautiful is mine anyway.
Niektóre to już się trochę wkurzałam. Nie wiem, czy zgadniecie z tego kadru, który jest Enzo, ale myślę, że się domyślicie, to ten na środku. Ten też mój, mój. A tu są Gigiego. A nie, ten jest mój.
This is mine.
Sorry. Ten jest mój.
Oh, take it home.
<laughs> Ten też jest mój. A te są Gigiego? Wszystkie, tylko kontury. You have a problem with contour. Okej, i jeszcze to i to jest moje. I to teraz na koniec wysmarowałam lukrem, bo już miałam dość.
This is mine.
I to też jest moje. Ja, ja, ja. <laughs> A Enzo się najadł. Ej!
He eat them all.
Ej!
<laughs>
<laughs> He was sitting here quietly hoping. Yeah, Enzo sobie tutaj po cichutku jadł ciasteczko z nadzieją, że się nie skapniemy.
Adoptowała. Adoptowała eseską.
Zjadł bardzo dużo glazury <laughs> i pisaków. Wkładał je do buzi i je ssał. Oj ty, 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 to nie jest tubka, tylko pisak.
To
Wiesz, że musisz zjeść teraz obiad? Ups. <laughs> Bez odpowiedzi. No, tak więc nie jest to dla nas, bardzo sfrustrowani byliśmy i może niektóre moje ładnie wyglądają, ale w następnym roku chyba tylko lukier i to tak polany, a nie, że taka glazura, bo to jest takie gęste, że ja to palcem musiałam rozsmarowywać. Nadszedł czas, że w końcu obiad jest gotowy. Dzisiaj podano do stołu puree z koperkiem, udka z kurczaka i brokuł z kalafiorem.
E bun?
Wcześniej nie robiłam czegoś takiego, ale że teraz Enzo chodzi do szkoły, to żeby Enzo jadł więcej warzywek, to <laughs> he always have somewhere chocolate, really.
Oh, you have chocolate. <laughs>
Enzo zawsze ma gdzieś czekoladę. No, to zaczęłam tak robić takie gotowane warzywka ze względu na Enzo, żeby jadł te warzywa.
No on jadł kuki i on tutaj pisał.
Mhm, tak. Popisałeś się, jak dekorowałeś ciasteczka, które zjadłeś. <laughs> Tak? Nie. I Zojka je to samo, co my. Tylko no mięsko ma rozrobione, chociaż ona za tym mięsem tak średnio, nie wiem, chyba przez to, że jeszcze nie ma wystarczająco ząbków.
Makaroni, roi.
Co mam ci kroić? Pałkę?
Mama może kroić.
Nie. No i z tego miejsca będę się z Wami żegnać, bo oczywiście kąpiel dzieci nadchodzi po obiadu, kolacji w zasadzie.
Proszę mnie do...
I wtedy Enzo już idzie spać.
Hmm? Unde mergi? Unde mergi?
Dlatego dziękuję Wam bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Mam nadzieję, że miło spędziliście z nami czas i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!
Cuțit?